Witanko, ostatnio robiłem taki długi film, niby porównywałem po cichu Sanwę z tym Kondorem, bo one obydwa mają takie ocieplenie bardzo podobne w tych samych częstotliwościach i to mi się podoba, bardzo mi się to podoba. Przy czym Sanwa nawet jakby jeszcze troszkę odrobinkę gra naturalniej, tyle że przy większych głośnościach słabnie, ale tak na umiarkowanej głośności one brzmią bardzo podobnie. Prawie nie słychać różnicy, jak się przechodzi z jednego na drugi. Patrzcie, pokażę wam. Także i ta Sanwa jest świetna, i ten Philips jest świetny. Nie wiem, czy ja powiedziałem Kondor, bo mi się myli. Philips, nie Kondor, jakbym się pomylił, bo już nie pamiętam. Także Philips. I tutaj bas na maksa, a tam nawet nie, ciut jest zdjęty, bo Sanwa ma trochę, jednak troszeczkę więcej tego basu, ale jest trochę cichsza, chociaż kto wie, może jak się zdejmie tego basu trochę, to może ona aż taka cichsza nie będzie, zaraz zobaczymy, ale chyba jednak tak, ale dobra, najpierw zobaczmy tą barwę.
You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch. I love it.
Philips i Sanwa.
I got this feeling on the
No kurczę, to jest prawie to samo.
I crashed my car into the bridge. I watched I let it burn. I threw your shit
Jak dla mnie brzmią prawie identycznie.
Crashed my car into the bridge.
A który się szybciej rozpruje?
I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road.
Nie, jednak Sanwa się szybciej rozpruwa.
You want me down.
Czyli Philips jest mniej podatny na przestery.
Hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch. I don't care. I love it. I don't care. I love it.
No, Philips jednak może trochę zagrać głośniej na tym maksymalnym basie. Przy czym jak się trochę zdejmie, to on już jest stabilniejszy i głośniejszy, a Sanwa?
One more drink, she said. I think I'm losing my.
Kurczę, muzykę mi zmienili, ale to też jest dobre, także poczekajmy, aż się rozkręci.
Ale Sanwa też jest świetny sprzęt, przy czym jest 100% sprawna. Jedyne co to ma brak anteny, no ale dałem kawałek drutu i tak to świetnie odbiera. Nie przeszkadza mi ten brak anteny, a zresztą zawsze jakąś tam można założyć. Ale nie, no niekoniecznie. Na siłę nie będę niczego szukał, bo nie mam. Ale w razie co można tam jakąś antenę dopasować. Dobra, zobaczmy teraz Sanwa.
One more drink, she said. I think I'm losing my head now. I think I'm losing my head now.
I Philips. A na tym nagraniu jednak Philips troszeczkę ładniej już. Trochę lepiej omiata tymi sopranami i tych średnich wyższych, ogólnie średnich ma troszeczkę więcej, takie mniej, no jednak trochę Sanwa trochę większe stłumienie ma. Czyli no znów wychodzi na to, że Philips wygrywa, ale Sanwa też gra świetnie. Ale dobra, już bez gadania, dam wam trochę posłuchać najpierw Philipsa, potem jeszcze raz Sanwy.
One more drink, she said. I think I'm losing my head now. Tonight we make bad memories. One more drink, she said. I think I'm losing my head now. I think I'm losing my head now. Losing my head now.
Nie, Sanwę jednak trzeba bardziej ściszać, bo ona traci trochę to swoje brzmienie przy większej głośności. No także tutaj nic nowego nie odkrywam. Grają bardzo podobnie, tyle że Philips może zagrać głośniej. To na tyle, taki krótki teścik to zmykam, hejka.